To nie jest plan filmowy najnowszej części Transformersów, tylko warsztat Sebastiana Kucharskiego, który potrafi tak zobaczyć malucha, BMW, Volkswagena, no i stworzyć z niego taką właśnie trzymetrową postać.
Oryginalny filmowy Bumblebee powstał z żółtego Chevroleta Camaro. Ten stworzony przez Sebastiana narodził się z kilkunastu różnych samochodów, nawet zabawkowych.
Montowany układ zdalnego sterowania do poruszania głową.
W sumie jest tu ponad 1000 części i podzespołów.
Audi wahacze, BMW E30.
A tutaj gdzieś maluch, tak? W środku?
Tutaj część z malucha, tak dokładnie.
Wszystkie zostały znalezione na złomowisku, pospawane, poskręcane, złożone w jedno 3-metrowe, ponad 1,5-tonowe ciało.
Jak zbudowałeś rękę?
Ręka to jest zacisk hamulca samochodowego, kawałek rurki o profilu kwadratowym i element docisku z tokarki.
Transformer dzieli garaż z innymi ulubieńcami Sebastiana. To zamaskowane, uzbrojone potwory z kultowych amerykańskich filmów science fiction. Pełzający po betonowej posadzce obcy i potężny stalowy Predator.
Byłem kiedyś w kinie we Wrocławiu i przed kinem stała taka postać Predatora. Pomyślałem sobie, że fajnie by było coś takiego stworzyć.
Predator nie jest jeszcze skończony, ale udało się namówić Sebastiana na dopasowanie kolejnego elementu.
Skąd to wymontowałeś?
To jest element siedzenia samochodowego. Będzie zamontowany u Predatora jako taka naręczna broń.
Sebastian myśli o budowie następnej postaci, tym razem bardziej przyjaznej ludziom.
Kolejny będzie też Transformers Optimus Prime.
Na żywo te kilkumetrowe rzeźby robią kolosalne wrażenie. Jeszcze w tym miesiącu Sebastian pokaże je na motoryzacyjnym pikniku Master Truck pod Opolem.